Ona nie odpisuje. Ona nie odbiera telefonu, nie ma z nią kontaktu. Wrzuca jakieś stories na Instagram, wrzuca zdjęcia, ona nie odpisuje. Teraz powiem Ci, w jaki sposób sprawić, żeby ona nie dość, że odpisała, to jeszcze Cię przeprosiła, że nie odpisała i później od razu sama zaproponowała spotkanie. Weź się palnij w łeb. Masz ty jaja? Masz ty jaja co? Wstęp cię podjarał? Masz ty jaja czy nie? Myślisz, że prawdziwy mężczyzna to, to, to prosi się o spotkanie? Wiesz, co robi prawdziwy mężczyzna? Prawdziwy mężczyzna robi to, co robię ja. Ja dzwonię tylko raz. Ja piszę tylko raz. Jeżeli nie odpowiada szybko, to ja kończę temat. Dlaczego? Bo telefon obecnie jest częścią ciała, tym bardziej ciała kobiety. Pamięć zewnętrzna są często wręcz przespawane. Śpią z telefonami. No wiem, bo spałem obok. Śpią z telefonami. Jeżeli ktoś nie odpisuje, to albo nie żyje, albo nie chce. Co robi twoja niunia, że nie może odpisać? Po prostu nie chce. I tyle. To, czy ty jesteś mężczyzną, któremu warto odpisywać szybko, w którym ona widzi wartość, to jest temat na inną dyskusję. I to nie jest wcale taki prosty temat. Ale ja nie widzę powodu, dla którym ja, skoro ja wiem, co ja zrobiłem, wiem, kim jestem, ktoś wymienia się ze mną kont- wy, wymienia się ze mną kontaktami, a później pali głupa i nagle coś zmienia zdanie. No nie. No nie. Nawet jeżeli jakimś cudem ja się spotkam z taką osobą, a czy ja będę w stanie traktować ją poważnie? No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dlatego ja się w coś takiego nie bawię. Dlatego mówię moim klientkom, klientom, na uwodzenie jest czas po seksie. Na uwodzenie jest czas po seksie. Na randki jest czas po seksie. Ale jak to zrobić, to o tym to tłumaczę na moich, na moich kursach. Tak? Link do nich masz w opisie tego filmu. Pod tytułem tego filmu klikasz więcej, tam masz kursy, jak to robić. To nie jest tak, że wiesz, ja się nie bawię w takie rzeczy. Ja się nie bawię w takie rzeczy, ja na takie rzeczy nie mam ochoty. Co to za kurwa akcja? Jeżeli ja chcę się, chcę się z kimś spotkać, mam od kogoś kontakt i ta osoba wie, że ja biorę ten kontakt w celu spotkania się, a później zaczyna się kręcenie noskiem, szanujmy się. Szanujmy się. Naprawdę. Jeżeli ty będziesz się tak szanował, to tym bardziej ona będzie chciała odpisać, tym bardziej do ciebie oddzwoni, tym bardziej z tobą skontaktuje. Myślisz, że ona co, będzie miała jakiś taki problem? Chcesz, żeby odpisywała, stań się mężczyzną, któremu warto odpisać. No. I tyle. A jak się stać takim mężczyzną, to ja cię mogę nauczyć. Pamiętaj, pod tytułem tego filmu klikasz więcej, masz opis. Krótko, ale co tu jest więcej do dodawania?
Wyobrażasz sobie, żeby James Bond siedział, kurwa, z telefonem i... O, co ja coś? Pa, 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 pa. Nie no, ja muszę coś napisać. Chłopaki, co ja mam napisać? Q, powiedz mi, masz jakiś super, super tekst, <laughs> żeby ona mi odpisała? Nie, prawdziwy mężczyzna nie wariuje przy telefonie i nie pisze nie wiadomo ile, prosząc się, żeby ktoś łaskawie odpisał. Nikt tak nie robi. I one to wiedzą. One to wiedzą. Kobieta jak chce, to się skontaktuje, nawet telefon pożyczy od, od obcej osoby na ulicy, byle tylko do ciebie zadzwonić. Wszystko inne są tylko wymówka. Wszystko inne to jest tylko wymówka. To jest tylko wymówka. I tyle. Pozdrawiam, cześć.